Siema, słuchajcie, właśnie wrzuciłem odcinek z najlepszymi shotami za wrzesień, a teraz jeszcze w międzyczasie tutaj robię rajdy na alolańskiego Marowaka i już pierwszy z nich dropnął Shiny tysiąc trzydzieści jeden C P. Spoko Pokémon, zwłaszcza że to już jest mój drugi, pierwszego złapałem podczas GoFestu kwarantannowego, że tak powiem. Siedzi, bo Shiny mają sto procent catch rate'u z rajda. Max ataku, sztos. Dzięki, Natalia, za zaproszenie. Słuchajcie, chyba się zmieniam w prawdziwego Asha Ketchuma, bo mam już drugiego Shiny pod rząd Marowaka alolańskiego. Beka, co nie? Drugi Shiny alolański Marowak złapany od razu za pierwszym razem. Czajcie bazę? Shiny. Dosłownie wchodzi jak w masło. Raz, dwa, raz, dwa. Dwie rare candy i shiny check. Zwykły. Coś trzeba z tym zrobić. Filmik dla Kushiego zaraz będzie poprawiony. Także opening card ze sklepu LootQuest na jego kanale można również zobaczyć. A u mnie będzie cały booster box Champions Path już niedługo na kanale, dlatego subskrybujcie, zostawcie łapkę i dzwoneczek, żeby wiedzieć o każdym moim nowym filmie. Siema, witam wszystkich, tu Hikomikos. Kurczę, nie spodziewałem się, że będzie aż taki wiatr. Zobaczcie, tak pozrywało tutaj całe te banery, że ja nie wiem po prostu. Tam kosz wywrócony, tu znaki drogowe też przewrócone. Normalnie wszyscy się dziwią, że ja wychodzę w ogóle na dwór. Trwa aktualnie event na Marowaki. Te Pokemony możemy zdobyć w wersji Shiny. Tutaj pan zbiera gałęzie z tego, co się pourywało. Ja nie mogę. Jeszcze zrobię tak, że puszczę sobie muzykę, będę sobie słuchał, żeby się tutaj mniej stresować podczas nagrywania. Jestem aktualnie pod Biblioteką Miejską. Tak to wygląda, że wchodzę do rajda i zapraszam e, pięciu znajomych. O, Kushi jest online. Zaproszę go. Kto jest online? Anuleczka, Wulpi. Dobra, pierwsze lepsze pięć osób na rajda. Kto po prostu dołączy, ten po prostu w nim będzie. Super. Jest jedna osoba, dołączyła, Wulpi. A tutaj faktycznie pozrywane te gałęzie, że nie wiem ja co. A tu jest ten słynny Pokestop, z którego ja zawsze wysyłam gifty. Odpalamy lury, insensy i tak dalej, i tak dalej. Ta turbina jest wielkich rozmiarów. Ja wam ją pokażę z bliska. Turbina jest wielkich rozmiarów. Nie powiecie, że jest małym wypierdkiem. Dość spora, jak tak widzicie. Ona jest dwa razy większa niż teraz wy to widzicie, bo mam taką soczewkę, która po prostu oddala trochę. Założoną teraz na kamerce. Trzy osoby, fajnie. Bijemy tego Marowaka, bo kurde, przydałoby się zdobyć jeszcze shiny, a ja już dwa shiny złapałem dzisiaj podczas tego day'a. Także spoko opcja, powiem wam. I zobaczcie, jak łatwo schodzi. Myślę, że tu mogę sobie przejść bez problemu. Tu mnie chyba nie weźmie. Zatrzyma. Marowak. On jest Typu ognisto-duchowego, także wszystkie wodne Pokemony będą na niego super efektywne. Dlatego mi tutaj dobrało Gyaradosa, żebym mógł po prostu używać hydropompy. To jest jeden z najlepszych wodnych ataków. I patrzcie, patrzcie, jak ładnie schodzi. Ogólnie można zbić tego Pokemona w dwie osoby, także jeśli ktoś nie ma ekipy, to wystarczy, że dołączy do rajda, zaprosi kogoś i, i macie rajda zrobionego na Marowaka. A dzisiaj jest jeszcze taka opcja, że mamy trzy zdalne raid passy w sklepie za darmo oraz aż do pięciu darmowych raid passów z gymów. Friendship Bity, Golden Raspberry, Charge T M K, dwie Rare Candy, cztery Hyperpotki, Revive'y, tysiąc bonusu Stardusta Expa i Shiny! <laughs> Trzeci Shiny! Czajcie bazę? Patrzcie, włączymy sobie A R plus. A R plus to jest ten lepszy tryb A R, który pozwala łapać Pokemony właśnie, zobaczcie jak. Klikamy, Marowak, on jest shiny. I on się denerwuje w zależności, czy szybko do niego podejdziemy, czy wolno. Ja do niego nie chcę podchodzić, bo nie chcę, żeby uciekł mi. Także tutaj niech się nie denerwuje ten ziomek. Powoli podchodzę, jest na pomarańczowo. Trzeba chwilę poczekać, może się uspokoi. Bo on się tak rzuca, widzicie? Ale jak się uspokoi, to robię krok do przodu. O, jest na żółto, zatrzymuje się. Patrzcie, już do połowy pasek skoczył, dlatego trzeba bardzo delikatnie. A za chwilę będziemy mieć Expert Handler, czyli taki po prostu bonus do złapania. Tylko trzeba blisko odpowiednio do niego podejść. O, teraz się włączył ten bonus. Jest Expert Handler. Rzucamy Premier Balla. I patrzcie, to jest ta, ta sytuacja, w której łapię tego shiny Pokemona do Pokédexu. Nice! Marowak został złapany. Tu jest mój Premier Ball na podłodze. O, i moje buciki, które muszę wyczyścić, bo kurde, w jakieś błoto wszedłem. Alolański, kolejny do naszej kolekcji. Kolejny raz max ataku. Statystyka maxu ataku. Świetnie. <laughs> Mamy kolejnego shiny do naszej kolekcji. Tutaj powiadomienia. Dostałem kolejne zaproszenie na rajda. Dziękuję wam bardzo. Jak będą Darkraje, to je bardzo chętnie zrobię. Ostatnia pieczątka w tygodniu. Odbieramy naszą nagrodę. dwa tysiące Stardusta, trzy Rare Candy, tajemniczy Pokémon, oczywiście Shedinja, cały czas mamy ten sam bonus. Proszę bardzo, Grejcik ze złotą malinką, jeszcze tutaj na Ultra Ballu. Ale w bombę wdepnąłem, ja pierdyle. Mam całe buty do czyszczenia teraz, ja nie mogę. Siedzi Shedinja, I V takie średnie bym powiedział. I teraz odbieramy sobie powoli nasze... Nie! Wiecie czego nie lubię? Tego, że animacja wykluwania jajka mi się nie pojawia wcześniej. Ja specjalnie kluję te jajka nie po to, żeby kurczę zbierać, kręcić pokestopami. Ja chciałem kolejne dziwne jajko po pokonaniu zespołu, a tutaj teraz Scraggy. No szału nie ma.
Ach, Pokémon Go, kiedy, kiedy się naprawicie? Kiedy się naprawicie? I jak tutaj widzicie, jestem przy Pokestopie Y M C A Mozaika. Zakręcimy sobie, też dostaniemy parę przedmiotów. Duskulla do pierwszego shiny, jakiego w życiu trafiłem, to był właśnie podczas halloweenowego eventu kilka lat temu. Dobra, to chodźmy tak. Zakręcę tym Pokestopem, właśnie biblioteką, w której to przed chwilą zbiłem i mam darmowego Raid Passa. I ten darmowy Raid Pass posłuży mi na kolejnego rajda, a w tym czasie zaczęło padać. Ha, ależ pogoda brytyjska mi tutaj nie pomaga w nagrywaniu odcinków na mój kanał na YouTubie. Ja was bardzo przepraszam, ale chyba muszę wrócić do domu, bo nie chcę, żeby mi sprzęt zamógł, tylko podbiegnę do tego gyma, żeby tutaj z... wejść po prostu do niego. Ajajaj. No, rozpadało się, a kamera mi nie może zamoknąć. O M G, zaraz mi w czapkę powieje. Nikt nie wbił do mojego rajda, słuchajcie. Także próbujemy samemu. Ah.
O, jednak, szybko.
Bez hitu. Chyba już wolę zrobić te rajdy w domu, siedząc na spokojnie, używając tych zdalnych raid passów, niż moknąć na dworze w takiej okropnej pogodzie. W ogóle telefon mi zamógł, nie mogę e, ten nic zrobić, dlatego wychodzę z tego rajda, bo to nie ma sensu. <laughs> To ja mam jeszcze ręce mokre. Ja. Ale wiecie co? I tak uważam trzy shiny Marowaki za bardzo dobry wynik. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale i widzimy się na livestreamie o dwudziestej trzeciej. Tak. Plus jeszcze teraz chwilowo jest livestream z tego eventu na moim kanale, ale już chyba w momencie oglądania tego odcinka już go nie będzie. Subskrypcja, przypominam o subskrypcji na kanale. Nie wiem, co ja pokazuję. To miała być, nie wiem, łapka czy subskrypcja, nieważne. Cześć.
Najlepszym być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt. To ty i ja musimy ocalić świat. O, przyjaciel mój, gramy dla wielki bój.